Obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
Ja nie wierzę, ja nie wierzę, że pan to mówi.
Tak, no nie.
Ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie pośle, wie pan.
Ale
Nie takie proste zmienić szpital, będąc chorym na raka. Coś się stało chyba.
Kiedyś było zmień pracę, weź kredyt, zmień pracę.
To jest dokładnie to samo.
Dzisiaj jest zmień szpital, tak? To wiecznie żywa idea w Platformie Obywatelskiej. Może gdyby udało się zlikwidować to TVP, to może by były te pieniądze na rozwój i szpitale, na budowanie nowych. Tak samo z KPO byśmy mogli skorzystać z tego, a nie głupio te pieniądze byle tylko wydać, a potem je spłacać, bo KPO to jeden wielki kredyt.
Podsumowanie, panie pośle, tego tematu, tego wątku?
No rzeczywiście to jest pokazanie takiej zupełnej ignorancji, takiego zupełnego odejścia od tego, czym powinna być władza, bo władza powinna dbać o swoich obywateli, no chyba że jest to władza tak liberalna jak ta, która mówi Polska dla silnych, słaby, no, to niech sobie radzi sam. To niestety nie jest koncepcja państwa nowoczesnego. To jest koncepcja państwa, które sobie robi kpiny z obywateli. Tutaj kolega przywołał wypowiedź byłego prezydenta Komorowskiego, który do młodego człowieka powiedział, że nie ma pracy, to nie ma pieniędzy na kredyt, na mieszkanie, to zmień pracę, weź kredyt. No to jest dokładnie ta sama